Cześć wszystkim! Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszną sałatkę pieczarkową z jajkami i żółtym serem. To szybka i smaczna propozycja na każdą okazję. Dzięki harmonijnemu zestawieniu wszystkich składników uzyskacie niezwykle smaczną potrawę. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Pieczarki gotujemy w całości w garnku z lekko osolonym wrzątkiem około pięć siedem minut. Ugotowane pieczarki wyjmujemy łyżką cedzakową i studzimy. Wystudzone pieczarki kroimy na mniejsze kawałki. Pokrojone pieczarki wrzucamy do miski. Ugotowane na twardo jajka kroimy w większą kostkę. Pokrojone jajka dodajemy do pieczarek. Jasną część pora dość drobno siekamy, po czym dodajemy do pieczarek i jajek. Umytą i osuszoną natkę pietruszki drobno siekamy i również wrzucamy do pozostałych składników. Ser żółty ścieramy na tarce o dużych oczkach. Starty ser dodajemy do sałatki.
Na końcu do sałatki dodajemy majonez. Całość doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie razem łączymy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.